Omen to nie tylko jeden z najbardziej kultowych horrorów lat siedemdziesiątych, ale też film, wokół którego przez dekady narosło mnóstwo legend, mrocznych anegdot i prawdziwych tragedii. Produkcja, która z jednej strony wyniosła kino grozy do nowego poziomu, a z drugiej zostawiła po sobie pytanie, czy na ten plan naprawdę coś zeszło z piekła. W tym odcinku opowiem wam o scenarzyście, który pisał tę historię tylko dla pieniędzy, o pięciolatku, który bił reżysera oraz o ataku pawianów, który wymknął się spod kontroli. Będzie też o muzyce, tej, która zdobyła Oscara za hymn dla szatana, oraz o Gregorym Pecku, który przyjął rolę, by zmierzyć się z osobistym dramatem. Oto dziesięć faktów i historii zza kulis Omena, o których mogliście nie wiedzieć. Ale zanim do tego przejdziemy, zostaw suba, aby mógł rozwijać swój kanał, a ja obiecuję przygotowywać jeszcze więcej horrorowego materiału. Dla tych, których wciąż przerażają filmy takie jak Omen, może być pewnym pocieszeniem fakt, że scenarzyści odpowiedzialni za ich stworzenie zwykle uważają je za bzdury. DavidSeltzer, który podjął się tego zadania, dostał propozycję na podstawie pomysłu przyjaciela producenta Harveya Bernharda. Początkowo odrzucił ofertę, ale wkrótce potem uświadomił sobie, że w sumie nigdy nie czytał Biblii. Poza ogólnymi założeniami, że film ma opowiadać o narodzinach Antychrysta w czasach współczesnych, dano mu pełną swobodę twórczą. W rezultacie scenarzysta stworzył polityczną historię osadzoną w Anglii, kraju, do którego zawsze chciał się wybrać. RichardDonner wniósł realizm do Omena. Może nie każdy o tym wie, ale Omen został wyreżyserowany przez Richarda Donnera, późniejszego twórcę takich hitów jak Superman czy seria Zabójczej Broni. To właśnie on, gdy studio zatrudniło go do projektu, postawił kilka kluczowych warunków, które nadały filmowi wyjątkowy charakter. Donner miał jeden cel – wyrwać Omena z banału horroru zrobionego taśmowo i przekształcić go w coś więcej – psychologiczny dramat o rodzinie w kryzysie. Przekonał scenarzystę Davida Seltzera, by wzmocnić wątek prawdopodobnej depresji poporodowej żony Thornów, granej przez Lee Remick. To nie tylko dodawało do filmu emocjonalnej głębi, ale sprawiało, że każda scena działa mocniej, bo mogłaby się wydarzyć naprawdę. Donner nie chciał też, żeby widz od początku wiedział, że Robert Thorne zwariował lub że jest szalony. Zależało mu, by napięcie rosło przez całą historię, a nie tylko w finale. Dzięki temu kino grozy miesza się tu z psychologicznym thrillerem. Gregory Peck przyjął rolę, by poradzić sobie z osobistą tragedią. To tragedia ostatecznie skłoniła Gregory'ego Pecka do przyjęcia roli. Wciąż trudno wyobrazić go sobie jako kogokolwiek innego niż Atticus Finch, ojcowską postać, którą tak doskonale sportretował w filmie Zabić Drozda. Peck w horrorze był wówczas czymś niespotykanym, może z wyjątkiem jego występu w mrożącym krew w żyłach thrillerze Przylądek Strachu. Ale aktor miał ogromne trudności z pogodzeniem się ze śmiercią swojego syna Johna, który odebrał sobie życie w siedemdziesiątym piątym roku. Aktor czuł się częściowo odpowiedzialny, był nieobecny, gdy syn go najbardziej potrzebował i dostrzegł w postaci Roberta Thorna rolę, która mogłaby pomóc mu zmierzyć się z własnymi demonami. Harvey Stevens dostał rolę Damiena, uderzając Richarda Donnera w krocze.
Gdy mieli już głównego aktora, Donner stanął przed kolejnym wyzwaniem – pracą z dziećmi. Mówi się, że młodzi aktorzy w ostatnich latach znacznie się poprawili, ale okiełznanie ich na planie wciąż bywa zmorą dla produkcji. Donner nawet rozważał obsadzenie małej dziewczynki, ponieważ chłopcy przychodzący na przesłuchania byli zbyt trudni do opanowania. Harvey Stevens, mający zaledwie pięć lat w czasie zdjęć, dostał rolę, gdy Donner poprosił go, by po prostu dał z siebie wszystko. Szukano kogoś, kto potrafiłby przekonująco wyrazić furię w scenie napadu szału małego Damiena Thorna w drodze do kościoła. Stevens nie miał żadnych zahamowań, uderzył Donnera w krocze i zaczął na oślep okładać pięściami wszystko wokół. Prawdziwy chaos na planie zapanował podczas sceny w zoo. W jednej z najbardziej ikonicznych scen filmu Damien i jego matka odwiedzają zoo, by przejechać się samochodem przez tak zwane zoofari. Gdy natrafiają na pawiany, u zwierząt włącza się szósty zmysł i zaczynają atakować samochód. Otaczają go i biją w szyby, podczas gdy matka i dziecko krzyczą z przerażenia. Aby rozdrażnić pawiany, w tylnej części samochodu znajdował się pracownik zoo, trzymający przywódcę stada, silnie uspokojonego. Jednak w miarę jak zwierzęta na zewnątrz wpadały w szał, samiec alfa zaczął się powoli wybudzać, co sprawiło, że reakcje aktorki Lee Remick były jak najbardziej autentyczne. Krążyły pogłoski, że pracownik zoo został zabity, albo że zginęło kilka pawianów, ale do dziś wszystko to uznawane jest raczej za element P R-u związanego z rzekomą klątwą. Choć dzikie, rzekomo demoniczne psy z cmentarza rzeczywiście zraniły dublera Davida Warnera, warto zaznaczyć, że nie wszystkie zwierzęta były dotknięte domniemaną klątwą. Weźmy na przykład bezimiennego Rottweilera, który nieustannie kręci się wokół rezydencji Thornów, aż do momentu, gdy ich złowroga opiekunka wpuszcza go do środka. W rzeczywistości pies był zupełnym przeciwieństwem swojej filmowej roli. Ku uciesze całej ekipy częściej lizał aktorów i chciał się bawić, niż wyrządzać jakąkolwiek krzywdę. AveSatani, diabelska melodia, która zgarnęła Oscara. Kompozytor Jerry Goldsmith, który skomponował muzykę do Omena, w tym kultowy motyw AveSatani, był już wielokrotnie nominowany do Oscara, aż siedemnaście razy, ale żadnej statuetki nie zdobył. Mówi się, że podobno planował nie iść na galę w siedemdziesiątym siódmym roku, bo już nie miał siły na kolejne odrzucenie. Jednak producenci przekonali go, by się pojawił i wtedy udało mu się zgarnąć statuetkę za najlepszą muzykę oryginalną. A sam utwór AveSatani zdobył nominację dla najlepszej piosenki, jednak nie wygrał. Utwór ten to dzieło triumfalne, idealnie spełniające zadanie muzyki filmowej. Goldsmith skomponował przerażającą łacińską pieśń chóralną, która staje się jeszcze bardziej niepokojąca po przetłumaczeniu. Pijemy krew, jemy ciało, wznosimy ciało szatana. Co więcej, tematy liryczne w ścieżce dźwiękowej są zaskakująco złożone. Kontrastują spokojne, rodzinne życie Thornów z narastającą konfrontacją ze złem. Gregory Peck, czyli dżentelmen starej szkoły, nawet w horrorze.
Ku wielkiej radości obsady i ekipy filmowej, Gregory Peck okazał się dokładnie takim człowiekiem, jakiego spodziewano się po odtwórcy roli Atticusa Fincha. Według wszystkich relacji był dżentelmenem na planie, nawet mimo osobistego kryzysu, przez który wówczas przechodził. Donner wspomina tylko jedną sprzeczkę z aktorem. Dotyczyła ona tego, jak jego postać powinna zareagować na śmierć żony. Gregory Peck chciał rzucać przedmiotami w napadzie wściekłości, ale reżyser wolał ciche, narastające wrzenie, które mogłoby doprowadzić Thorna do kontemplacji czegoś niewyobrażalnego, choć nieuniknionego. Zabójstwa dziecka. Co prawda dziecka szatana, ale jednak dziecka. Po obejrzeniu nagranego materiału aktor przyznał reżyserowi rację. Kampania promocyjna. Poza dość prymitywną kampanią marketingową opartą na rzekomej klątwie towarzyszącej produkcji filmu, studio zdecydowało się również na bardziej staroświeckie podejście. W ramach promocji przed premierą zorganizowano pokazy przedpremierowe w całych Stanach szóstego czerwca siedemdziesiątego szóstego roku. To oczywiście nawiązuje do diabelskiego znamienia sześć sześć sześć. W czasie, gdy widzowie siedzieli na sali, pracownicy kina rozrzucali na korytarzach plakaty z hasłem: Dziś jest szósty dzień szóstego miesiąca roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego. Choć całość trąciła tandetą, chwyt okazał się skuteczny. Według relacji widzowie kompletnie się rozklejali na widok plakatów. Wynagrodzenie Pecka okazało się większe niż przypuszczał. Choć początkowo Gregory Peck miał opory przed podjęciem się tej roli, śmierć syna i emocjonalne powiązanie z postacią sprawiły, że zmienił zdanie przed rozpoczęciem zdjęć. Zgodził się nawet na znaczne obniżenie honorarium, by umożliwić realizację filmu. Miał zarobić zaledwie dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Studio w ramach rekompensaty za obniżkę zaproponowało mu dziesięć procent udziału w zyskach z box office'u. Peck uznał za mało prawdopodobne, by kiedykolwiek cokolwiek z tego zobaczył. Tymczasem Omen stał się jednym z najbardziej kasowych filmów roku, a tym samym była to najbardziej dochodowa rola w całej jego dotychczasowej karierze.